Muszę przyznać, że co jak co, ale udźwiękowienie w Remnant 2 jest naprawdę bardzo dobre. Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Demonidias i zapraszam na kontynuację naszej serii. Właśnie, Zagrajmy w Remnant 2. Na samym wstępie dziękuję Didelisowi za wyjaśnienie wielu mechanik z gry, a także za wszelkie komentarze, jakie padły pod ostatnimi materiałami. Tak chciałem tutaj Didelisa wyróżnić za to, że po prostu napisał kilka rozprawek maturalnych pod ostatnimi odcinkami. <laughs> Za co dziękuję. Najważniejsza wskazówka wydaje mi się taka, że to nie tylko Didelis pisał, też od razu warto zaznaczyć, żebym przy tym ołtarzu, który mi się wylosował, bo to nie jest normalne, że ja to miałem. Wygląda jak element w poprzedniej lokacji, mam w ogóle wrażenie. Taki puzzle jakby, tworzący układankę, czyli całą lokację. No to ten ołtarz, co tam wylosował mi się dwie lokacje wstecz jakoś,
All right. Come and get some.
to możemy przy nim zamiast ekwipunku lepiej za esencję księżycową wykupić sobie de facto nową ukrytą klasę. I to warto byłoby sprawdzić. Także spróbujemy. Okej. Wow, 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 to są te teleportujące się. Podoba mi się zasięg, nie? Na jakim jesteśmy w stanie cokolwiek zrobić tą bronią. Mam wrażenie, jakbyśmy byli naprawdę osaczeni tutaj.
Oh, damn it.
No, niedobrze, niedobrze. A to ptaki zwykłe! A ja w ptaki strzelałem zamiast potwora jakiegoś. Oj, i elitarny wróg gdzieś tu się zrespił. Tak się obracam, bo oni czasami lubią się po prostu pojawić na plecach, nie? I to jest... O kurde. I to jest najgorsze. Ała, serio? Dobra. Tu miałeś ten weak point. Ja też zawsze staram się oczywiście w te weak pointy jakoś tam strzelać, ale czasami po prostu w tym ferworze walki, gdzie walczymy z kilkoma naraz, to nie jest to najłatwiejsze dla mnie. On się zrespił? Czy to jest kolejny po prostu? A, może jak tego... No właśnie, bo teraz się uspokoiło. Może ja tego małego nie dobiłem i on wyleciał i nie wiem, jak taki obcy to zadziałało, tylko że w gruncie i wyrósł od nowa, co? Tak się uratował. Może to była taka mechanika drugiego życia. Tak teraz o tym pomyślałem.
Okej. No to się czegoś nauczyliśmy. Jeny, ale cieszę się, że nie tylko mi sprawiają trudności te miejsca, <laughs> gdzie muszę łatwo spaść.
Oh, this isn't looking good.
No to nie wygląda dobrze z pewnością. A możemy wejść jakby do korzenia. Czy w zasadzie do systemu korzeni tego drzewa. Okej. Sporo amunicji tutaj zgarniemy, więc chodźmy. Myślałem, że tam też był stwór. Przydałby mi się bardzo jakiś taki skill, który umożliwiłby mi na pozyskiwanie troszkę większej ilości amunicji z przeciwników. Zgaduję, że pewnie są jakieś takie, czy to pierścienie, czy traity być może. Jakaś taka gałąź zupełnie osobna, która by wpływała na te właściwości. Ej, ładnie, piesku. O kurde. To ten. Au. Czy jeszcze podpala? Skubaniec. Dobra, elita rozwalona. Au. To chyba powrócimy, ponieważ tam było to jeszcze jedno przejście, którego nie sprawdziłem, a które może być całkiem przydatne. O! Tome of Knowledge, pięknie. To zobaczmy, czy mam coś, w co chciałbym pójść. Wiecie co? Może ten jeden punkcior byśmy sobie na razie zmagazynowali. 0,3 na sekundę. Bloodstream, a może w sumie? Dobra, to może nie będziemy magazynowali na razie tego. Hop. Zobaczmy tutaj z tej strony teraz. Wejście do tej samej lokacji oczywiście. Czy one się zrespiły, czy ja tam przeoczyłem to? Ciężko stwierdzić. Z kolei dziwię się, że on się nie teleportuje, ale one chyba najwidoczniej mają jakiś taki minimalny dystans, z którego mogą nas no nie tyle co zauważyć, bo na pewno nas zauważył, że strzelałem do niego, a po prostu teleportować się do nas, nie? A to był chyba dźwięk po prostu na falę wrogów, tak mi się wydaje. O, a to elita. Cholera, cholera.
Dawaj, piesku, musimy dojechać go. Pięknie. O dziwo? Zaskakująco dobrze mi poszło. <laughs> Jest i kryształ. Amunicja do broni długiej. No właśnie, co do tej amunicji, to tak powiedziałem, że przydałaby mi się umiejętność na to, żeby sobie podbić ten drop. I powiem szczerze, że tak się wydarzyło, bo teraz jakoś tak szalenie dużo tego zdobywamy. W ostatnim momencie zawahałem się, czy ja na pewno tutaj przeskoczę, ale na szczęście udało się. Dwie sztuki żelaza to zawsze spoko. Jest to wyższe piętro jeszcze. Przynajmniej kilka miejsc, które warto byłoby tam sprawdzić, zanim ruszymy dalej na naszą eksplorację. Przy czym, może stąd jakoś tutaj wejdziemy? Nie, nie wdrapiemy się, tak, dobra. Czyli musimy pozostać w obrębie tych ruin, żeby tam jakoś się dostać. Jeszcze tutaj mnie nie było. Kurczę, powiem wam, że na razie mamy, nie wiem, na tej postaci około 5 godzin rozgrywki. No tam, pamiętacie, nie? Przebiegałem parę razy coś, trzeba było wyciąć, tam nawet czasami powtarzałem jakiś etap, więc te 5 godzin jest. Oczywiście też pewnie trochę było, wiecie, na zasadzie, że postać sobie stała, a ja coś mu tam ogarniałem z filmem chwilowo, ale no ogólnie myślę, że takiej czystej rozgrywki to z 4,5 godziny spokojnie było. W związku z czym trochę już mamy gry ze sobą, no nie jakoś może mega dużo, ale trochę. I powiem szczerze, że im dłużej gram, tym lepiej się bawię. I to jest... Do skoczenia? Jak najbardziej. I to jest najlepszy po prostu komplement, jaki gra może dostać, nie? Kiedy jest taka sytuacja, że gra wam się nie nudzi, a wręcz przeciwnie, coraz więcej odkrywacie i coraz bardziej wam się to wszystko podoba niż na początku, to to jest naprawdę dobra rzecz. Oczywiście nie jestem na etapie, żebym powiedział, tak, słuchajcie, kupujcie, grajcie, to jest najlepsza gra tego roku, czy coś takiego. Nie, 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 w żadnym wypadku. To nie jest ten etap, żebym mógł takie coś powiedzieć. Nie wiem, kto tak jęczał. Natomiast no, na pewno na razie jest super i myślę, że jest spora szansa, że po prostu jeżeli lubicie gry tego typu, gdzie się strzela do jakichś stworów, eksploruje, gdzie jest jakiś tam wyższy poziom trudności, taką, wiecie, formułę Souls-like'ową troszkę lubicie, no to myślę, że jest ogromna szansa, że wam się to spodoba. Ale na razie ja nie chcę polecać, no bo trochę za szybko, mimo wszystko. Tu było to inne przejście. Aha, czyli stąd mogliśmy sobie spokojnie przeskoczyć nawet. Dobra. No to tu już mamy wszystko ogarnięte. Chodźmy stąd. Dzisiaj może być troszeczkę krótszy odcinek niż zazwyczaj, ale nadrobimy to sobie w kolejnym. To zazwyczaj... Aha, to jest droga powrotna. Tak zazwyczaj zawsze celuję. Chyba że wespnie się jakoś. Nie no, bez przesady. Ale muzyka się odpaliła, proszę bardzo.
Zazwyczaj celuję w około 30 minut z tymi filmami, ale zazwyczaj to one i tak trwają <laughs> dłużej, więc mi to nie wychodzi. No dzisiaj bardziej będę musiał się tego pilnować po prostu. O. To tędy sobie przejdziemy. To będzie chyba ta droga powrotna, czyli to jest wysokie prawdopodobieństwo, że będzie ścieżka po prostu poboczna. Chociaż wiecie co? Nie. Z tej lewej strony to też będzie ścieżka poboczna, bo tam wracamy do miejsca, w którym już byliśmy. Gdzie jest najlepsze, że w tym świecie nikt tak naprawdę z was nie może mi podpowiedzieć, nie? Ej, idź tam. Ej, zrób to. Ewentualnie ktoś może powiedzieć, hej, przegapiłeś chyba coś. Tam była jeszcze jedna droga, zapomniałeś o tym. Ale to, co wy oglądacie, nawet jak gry znacie, to też jest dla was w jakimś sensie nowe. I to jest super w Remnancie, naprawdę. Co ja mam z tymi ptakami? Kurde. Au. A tu są. Co, nie otworzę skrzyni, jak jestem pod atakiem? Ciekawe. Co to było? To on do mnie mówił? Bo to nie był głos mojej postaci. I to on serio gada. Ale jaja. Stalker's Brand. Zobaczmy. Scavenger's Bubble. Zwiększa podnoszenie... Znaczy automatyczne złomu. Czy pewnie obszar, na jakim to możemy podnosić o 50%. Spirit. A gdzie jest ten pierścień? Co, nie podniosło mi tego? Czy to się liczyło jako coś zupełnie innego? Do broni na przykład, czy do tego? Czasami nie ogarniam. Nie no, przecież to wyglądało ewidentnie jak pierścień. Chyba, że... Ej, właśnie. To był amulet.
Zyskujemy 10% zasięgu i 15% obrażeń walki w zwarciu. Bonus podwaja się przeciwko przeciwnikom, którzy jakby nie mają nas na celu, czy na przykład biją sojusznika, więc to jest dobra właśnie, żeby być tym stalkerem, żeby prześladować po prostu kogoś, kto nawet nas może nie widzi, tak? Nie wiem, czy to ma sens do tej pory, ale krytyk wszedł jakiś w ogóle.
Okay, this is it.
Co? Serio? Po zabiciu ich takie coś stwierdziłeś? Dzięki. No tak, to na tyle, no. Z pewnością. Dobra, będziemy konsekwentnie w takim razie sprawdzać tę odnogę, bo tam jeszcze będziemy mieli jedną do sprawdzenia na później, ale to tak zazwyczaj te lokacje są skonstruowane, że do jakiegoś punktu trzeba po prostu podejść później, bo tak skakać się nie da, nie? Te odnogi są raczej dość właśnie rozbudowane przez grę. To nie jest tak, że wchodzimy minutka i ślepy zaułek. No okej. Wszystko ominięte bez jakiejś spiny. Najgorsze, gdybym tutaj spadł, to po prostu wszystko byłoby od nowa, nie? To jest taka brutalna, nagła śmierć w takim starym stylu. Niczym, nie wiem, no w Dark Soulsach po prostu. <laughs> Nie ma litości. Grawitacja. Oj, żadnej litości. Dobra, sprawdzimy górę najpierw. Żebym wiedział, że coś mi nad głową nie łazi. Ej, góry nie sprawdzimy, bo to będzie najprawdopodobniej od razu konfrontacja za mgłą. Że... Ej, jest checkpoint, dobra. To jest dobre info, że mamy tutaj checkpoincik. Ten mniejszy taki, tylko do odpoczynku, tak? Mhm. Znaczy tylko do odpoczynku. No. Teleportacji na pewno również. Mam nadzieję. W sensie z Worda, nie? A, dobra. Są to odgłosy, bo przecież ten... Odpocząłem, więc to się zrespiły. A byłeś tutaj trochę. Mnóstwo żelaza. To jest dobre info. W sumie możemy do oddziału wrócić na chwilę. I do <laughs> okręgu. A spróbujmy.
Myślę, że to może być śmieszne, jakbym im na łeb tutaj spadł. No ładnie ściąga te przedmioty. Ale też nie zawsze, nie? Łapie, faktycznie. No i co, i nie zrespiły się te niektóre. No dobra, nieważne. To chodźmy. Skoczymy szybko do okręgu. Ulepszę sobie broń. Ulepszymy... Mamy, a nie, przepraszam, mamy tak, mamy przedmioty na ściąganie choroby, korzeni, więc jest git. Także tego nie potrzebujemy. Można by co prawda kupić sobie na przykład jakiegoś power shota czy coś takiego, żeby mieć troszeczkę większe szanse w tej walce. Stwórz modyfikację broni. No zobaczmy. Gra nas do tego zaprasza bardzo.
Yay, you're back.
No wróciłem. Czy możesz coś dla mnie stworzyć?
All right then.
Dobrze, niech będzie. I mamy coś takiego. Tremor. Okej. Wystrzeliwuje pocisk, który jakby trafia w ziemię i tworzy falę uderzeniową, która zadaje 75 obrażeń przez 6 sekund na obszarze 9 metrów. Okej. Ale to jest ten cordyceps gland potrzebny. Aha, no dobra, czyli tylko tak, no dobra, to niech będzie. Jestem ciekaw, jak można będzie zwiększyć ilość przedmiotów do leczenia. Bo na pewno będzie taka możliwość. Takie tanie jest, kurde. 50.
We're finished here.
<laughs> Tyle, że ja mam 37, nie? Skrapu.
How goes it, friend?
Także tylko sobie sprawdzę z ciekawości, czy mógłbym coś tutaj zrobić. No jak najbardziej, tylko że złomu nie mam.
So long.
Ja cię kręcę. Ja nie wiem, czy w jedynce aż taki hardcore z tym złomem był, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, czy to nie jest na sprzedaż w sumie. No nie jestem do końca pewien, czy to ten Relic Dust. No nie, na pewno jest do ulepszeń. Może tych reliktów właśnie będzie jakaś taka opcja. Ja bym musiał się po tej bazie dokładnie rozejrzeć, ale powiem wam, że na razie póki sobie radzę, to po prostu chciałbym się zająć bosikiem. A ten mutator mamy wpakowany gdziekolwiek? A tutaj mamy, dobra. Fargazer. Będzie ten tremor. Zobaczymy, jak to się sprawdzi.
To nie oddamy takiego strzału na razie. Może i dobrze. Dobra, wróćmy do ostatniego punktu, przy którym odpoczywaliśmy. Zapomniana polana. Jestem ciekaw, jaki tutaj boss będzie. Pewnie to też jakiś latający, co? Mam nadzieję, że nie ten sam, że tak się tutaj nam nie złoży podczas tej przygody, że będziemy mieli takich samych bossów na przykład. <laughs> Szczególnie po sobie. O kurde. Łoże chaosu z Dark Souls. <laughs> Dobra, nie będę może od razu strzelał. Może jakaś cutscenka się odpali czy coś? O Boże. O kurde, my tu możemy porozmawiać.
Blade and spear, shield and stone. To arms, they come.
Ja pierdzielę, co jest? Ej, uspokój się. Kto nadchodzi? Kto nadchodzi?
Hey, I. What? A Paxotec. A terrible wonder, even for one who has seen many wonders. If its kind walk Yesha foreigner, then surely the wheel of the world is set to turn again. Perhaps it will grind me at last.
No możliwe, że to będzie koniec świata, patrząc na to, co się dzieje faktycznie. Boli cię?
Pain now outweighs peace in the measure of my days. God murderer.
Dobrze, nie strzelałem bez sensu, nie? Czy mogę ci w jakiś sposób pomóc?
A traveler tried once. She came upon at first light, when the dew had not yet fallen from the grass.
Clementine może.
A carpenter, and daughter of a carpenter who was a carpenter's son.
Aha, oby nie.
The branches took her at once. I wonder if her saw is still clenched within her fair hand. How came I to this wretched state? Its eyes reached the question before its tongue left home or hearth. The tumbling ruin beneath its tender pads was once a fortification, an encircling bulwark to the greatest conurbation ever brought forth on Yesha's soil. Such faith we put
Okej, moi drodzy, trochę niespodziewany przerywnik, ale wywaliło mi prąd na mieszkaniu i cofnęło mnie aż tutaj w grze. Także mam nadzieję, że jak teraz wejdę, to nie zginę, tylko po prostu... Okej.
Tylko po prostu sobie będziemy w stanie porozmawiać, że wiecie, zostaliśmy cofnięci najzwyczajniej w świecie. Postaram się dojść do tego samego dialogu, który mieliśmy, o ile oczywiście nie zaczniemy od tego miejsca, na którym ostatnio skończyliśmy. Czyli...
Blade and spear, shield and stone, to arms!
Dobra, to było. Who comes what?
A Paxotec, if it's
Dobra. To było. Czy cię boli? To też było. Czy mogę ci w jakiś sposób pomóc?
a carpenter, I wonder how came its eyes the tumbling ruin beneath its an encircling bow. Such faith we put in its, but a wall is a false god, built to crumble.
O, tu nie było. Na całe szczęście działa.
The only thing a wall ever truly divides is a fool from his wisdom. The rifts open swiftly. They split the bulwark stone as a hot needle kisses the onion skin of a boil, and the pus poured through on tangled wooden limbs.
Masz na myśli korzenie. Te ruiny za mną były miastem. Zapytajmy o korzenie.
Yes, the final calamity. Their numbers endless. They rushed upon us like a river in flood. The end began.
No teraz te ruiny zapytajmy.
Ah, teeming with life. The sun has never shone on a city greater, ruined, so that I might not even visit it in dreams, charnel by the root.
Korzenie to sprawiły.
Yes, the final calamity.
To już było w sumie, ale no dobra.
Their numbers endless. They rushed upon us like a river in flood.
Może coś dalej nowego powiem.
The end began.
I utknąłeś tutaj, ale w jaki sposób do tego doszło, że wygląda to tak, jak wygląda? Ciekawe, czy nie moglibyśmy po prostu go jakoś <laughs> wyciąć tutaj chamsko stąd.
For 40 days, we fought them on these steps. The soldiers fell first, then the officers. Then they called upon the priests. We knew the children would be next. And so we flung our very bodies into the breach. Some were torn apart like green shoots in a glutton's teeth. Others were swallowed whole and vanished from the sphere. I stuck, anguished cork in Malign bottle. It seethes around me. It waits to disgorge its grotesqueries once more upon Yaesha's scalded skin. Please, Paxeltech, Wanderer, it who would do right, put its edge to this cursed snarl. Vent its rage upon it.
Czy nie umrzesz?
I shall greet death as an old friend, and we shall go hand in hand to the horizon, leaving the suffering of this blasted heath far behind. Destroy the knot. Please, Voyager, its weaponry is handy. Do not hesitate. Strike the growth. Sunder the snarl. Strike. Make flinders of the knot. Do not pause. Be not conscience's coward. Take arms against this troublesome tendril. Let it be done. Strike! Make flinders of the knot! Tarry not! Take sure steel to my hated prison! Spend not his concern on one who wants no more of this half-life. Please, Voyager!
O kurde. Lepiej się nie zatrzymujmy.
Tarry not! Take sure steel to my hated prison! Spend not his concern on one who wants no more of this half-life. Please, Voyager!
Aj! Ja się kręcę, co tu się dzieje? To dopiero początek. Co jest? O kurde! Chyba za szybko to chciałem pokonać. To jest boss? Nie. Ja nie wiem, dla którego to się liczy. Ten pasek zdrowia. O kurde. To nie wygląda dobrze. Zdecydowanie. Staminy by się więcej przydało w tym momencie. Au, au. Au.
No cholera, tylko tyle można powiedzieć w takiej sytuacji. No <laughs> nie wierzę. Chyba trochę za szybko to chciałem zrobić, oni powinni przechodzić raczej falami. A ja sobie to wszystko naraz ściągnąłem na głowę. Ja pierniczę. Co się stało? Oni tam walczą jeszcze? Nie wiem. Kurde, grubo, ale ej, to może być boss, którego dałoby radę nawet pokonać bez hita, jakby to rozegrać spokojnie. Spróbujemy może następnym razem, w kolejnym odcinku, moi drodzy. Dzisiaj będzie troszeczkę krócej, jak mówiłem. Mam nadzieję, że wam się podobało i że mimo wszystko bardzo dobrze się bawiliście. Zachęcam do oczywiście komentowania, nie zapomnijcie o kciuku w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco, a taką już teraz spokojną aurą <laughs> no, gra nas ugościła i pożegnała tak naprawdę na dzisiaj. Bardzo dziękuję raz jeszcze za obejrzenie. Subskrybujcie, aby być na bieżąco i jutro o 18 się widzimy w kontynuacji. Trzymajcie się, cześć! I to by było na tyle. Pamiętaj proszę, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeśli podoba ci się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji chciałbyś zgarnąć nagrody, takie jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia zaczynające się już od 5 zł na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdeczne dzięki za obejrzenie do końca i widzimy się następnym razem.